W tym przykładzie rysujemy od nowa układ współrzędnych i zaznaczamy wykres funkcji f, tak jak poprzednio. Następnie ten wykresik przenosimy o jedną jednostkę w górę. Tutaj i tutaj. I to jest wykres funkcji g. Teraz ten wykres będziemy przekształcali w symetrii względem osi x, bo znowu do całej funkcji dopisano, do całego y, dopisano nam znak minus. Ja mówię o tym y, bo to jest tak, jakbyśmy wzór funkcji zapisali w ten sposób, że y to się równa f od x dodać jeden i teraz dopisuję minus z przodu, nie? No to o, tak? To powoduje właśnie to przekształcenie w symetrii względem osi x. No to odbijamy punkty na drugą stronę. O, tak to mniej więcej będzie wyglądało. Łączymy punkty odcinkami. Ok, na końcu mamy jeden punkcik, drugi punkcik. No i to jest wykres funkcji h.